Siemano byczki, z tej strony Kiełbasa. E, No i dzisiaj witam was w kolejnym odcinku jeden na jeden z widzami o gifta, a dzisiaj jest ze mną.
Archie.
No i zagramy sobie jeden na jeden o gifta. E, Strasznie długo c- pytaliście się, kiedy będzie ta seria i tak dalej. No to jeśli chcecie kolejny odcinek z tej serii, który wleci w przyszłym tygodniu e, o gifta za pięćset, to musi, musicie zostawić trzysta łapy w górę. No i w kolejnym tygodniu leci y, na gifta za pięćset, więc możesz edytować. Weź edytuj, Arci. Gramy do trzech. Wygrasz, prze- przegrasz, dostać, prze... Ja pierdzielę. Wygrasz, przegrasz, do- y, dostaniesz to, co, to, co, to, co wiesz, to, co chciałeś. <laughs> Spokcem. Dobra, więc y, no co, dawno nie było tej serii i napiszcie dowolny komentarz, jeśli chcecie być w takim, takim odcinku. E, no i co, no i pokczamp. Jak sorry za mikrofon, bo właśnie teraz testuję e, sobie na kompie, jak to się nagrywa, tylko mam trochę mikrofon, słyszałem, że mam popsuty, więc sorry za taki dźwięk. Postaram się to poprawić do kolejnego odcinka. Więc napiszcie dowolny komentarz. Yy, no i... No i, no i zapraszam na live oczywiście codziennie, to są na kanale. Kurde, jaki spocony jesteś.
Ja jestem słaby.
<laughs> No ja nie wiem. Kurde, spocone to jakieś jest. Dobra.
Nie.
jeden zero. Dobra, spokojnie, spokojnie. Jest, masz dużo szansy, więc luźna guma. Więc znowu możesz edytować. No możesz miał edytować, więc no i co? No i pokczam, lecimy dalej. Kiełbasa na kompie jest spocona normalnie. Jest leciutko przepocona.
Spoko, ale nikt nie pytał.
Pokczam, w końcu mogę na kompie grać. A nie na jakiejś konsoli. Konsola też jest fajna, ale no. Ah! Dobra, w końcu mam H G. Pokczamp. Kurde, spadłem z tego H G. <laughs> Oj nie, najgorzej. Dobra, jeden jeden. No i kurde, powiem ci, że ciężko jest tą gra. Wyrównanie.
No ja mam duży ping strasznie, nie wiem czemu.
No ważne, że jest jeden jeden. No możesz edytować teraz, bo ja nie umiem. <laughs> Oj, to był chyba zły pomysł, żeby tak od razu pewnie wjeżdżać.
Oj, trochę uciekasz, no co, podjeżdżałeś, teraz chodź tu.
And his name is John C.
No jestem niewidomy.
Już nie, mia nie miałem przeładowanego skara, więc... Ale dobrze się za...
A ja pompy.
Chciałem się skillofa zrobić, ale stwierdziłem, że nie, bo mnie zabijesz jeszcze. Więc dobra, no więc muszę edytować, muszę edytować jeszcze raz. I pokczam.
To gramy jeszcze tam? Jeszcze gramy?
No dawaj, dawaj jeszcze raz, ostatnia runda, no. Musisz, musisz normalnie wygrać teraz, normalnie musisz wygrać, co nie? Tak się, tak się musisz spocić, żeby wygrać. <laughs> Więc pamiętajcie, trzysta łapek i kolejny odcinek w przyszłym tygodniu o gifta za pięćset, więc wiecie co robić. Napiszcie dowolny komentarz oczywiście. Ach. Kurde. Musi być do trzech, musimy zagrać do trzech. No i jest dwa dwa, no dawaj jeszcze raz. Teraz, wiesz, musisz teraz wygrać, gramy do trzech.
No.
O kurde. Możesz edytować, no możesz edytować. To jest spocony jakiś. Dobra, trzy dwa. Gratulacje, wygrałeś, więc, yy, więc teraz macie tutaj...
Wygrałem?
Co, co mówisz? Co mówisz?
Serio wygrałem? <laughs>
No wygrałeś, czyli teraz macie tutaj na ekranie y, pokazane, że macie pokazanego screena albo film, jak kolega dostał gifta, więc y, napiszcie dowolny komentarz, zostawcie łapkę w górę i w kolejnym odcinku, i w kolejnym odcinku może to właśnie wy wystąpicie.
I
Siemka.